Sztandar Szkoły Roboty. Do hymnu państwowego. Spocznij.
Serdecznie witamy wszystkich zebranych. Spotykamy się dzisiaj, żeby uczcić ważne święto uchwalenia Konstytucji 3 Maja. 3 maja, cóż to za data? Dla setek młodych Polaków jest to jedna z nic nieznaczących uroczystości. Nudzą ich afery, akademie, ale czy tak naprawdę powinno tak być? Przecież, jak powiedział Jan Paweł II, naród, który nie pamięta swej historii, nie zna swej historii, jest narodem bez przyszłości. Każdy Polak, każdy prawdziwy Polak Powinien znać historię swojego kraju. Otóż w XVIII wieku państwo polskie przeżywa poważny kryzys. Liczne wojny, które toczyła Rzeczpospolita, osłabienie władzy królewskiej, rządy szlachty doprowadziły do pierwszego rozbioru Polski, który miał miejsce w roku 1772. Następnie Rosja, Prusy i Austria, trzy wielkie mocarstwa, sprzysiężyły się przeciwko Polsce, chcąc doprowadzić, wykorzystać jej słabość, doprowadzić do tego, żeby Polski nie było na mapie świata, żeby nie było naszego państwa. Jedyną właśnie taką ostatnią próbą ratowania zagrożonej ojczyzny było uchwalenie Konstytucji. Nie wiem, czy każdy z Was wie. Mam nadzieję, że no nie wszyscy, oczywiście, bo maluchy mogą jeszcze nie wiedzieć, że Konstytucja to jest taki najważniejszy dokument. Zbiór praw, które mówią o tym, kto ma rządzić, jak ma rządzić, określa ustrój. I właśnie 3 maja 1791 roku uchwalono Konstytucję. Twórcami Konstytucji 3 maja byli m.in. Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski, Stanisław Staszic. To wielkie nazwiska, które powinniśmy zapamiętać, które powinniśmy znać jako prawdziwi Polacy. Uchwalenie Konstytucji odbywało się podczas obrad Sejmu.
Wyobraźcie sobie ciepły, wiosenny dzień. Wielkie dni przeżywa Warszawa. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcą wiedzieć, co się dzieje w sali sejmowej. Sejm obraduje już 4 lata. Posłowie, kochający ojczyznę, dążą do zmian, które ratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę, róbmy ją dziś, najwyższa pora.
Czy damy radę?
Oczywiście, że tak. Nadzieja wszak umiera ostatnia. To nasza ostatnia szansa, ważności panowie. Nad poprawą Rzeczpospolitej rozmyślili od dawna zatroskania jej was obywatele, a my dziś wcielamy w życie to, o czym oni marzyli. Do dzieła!
Mości panowie, jeżeli ustawa zostanie przyjęta, już nigdy szlachcic nie będzie mógł zerwać obrad całego Sejmu. Szlachta będzie płacić większe podatki, a utraci część swych przywilejów. Władzę nad wojskiem przejmie król. Sejm będzie czuwał nad tym, aby monarcha wydatał może zasłużyć na ludowi. Mieszczanie i chłopi będą pod opieką prawa.
Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście raczyli tę nową konstytucję przyjąć. Ciebie, zamożniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy ty na jej przysięgę, nową obywatelską przysięgę, a my wszyscy za tym pójdziemy przykładem.
W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August, z łaski Bożej i z woli narodu król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą ducha stałością niniejszą konstytucję uchwalam i całkowicie za świętą, nienaruszoną deklaruję. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Ślubuję Ci, Panie, jako władca prawy, bronić całym sercem tak ważnej ustawy.
Wiwat, wiwat Konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany. Wiwat Konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany.
Spójrzcie, ich Persowie do nas podążają.
Nie chcę, ale muszę państwu przeszkodzić. Nie wypada mi przecież nie być w gronie tak sławnych Polaków. Jak wiecie, Nobel do czegoś zobowiązuje.
Ja też dostałam Nagrodę Nobla. Ba, nawet dwie. Mój mąż i córka oczywiście też. Chyba to u nas rodzinne. Też ma Nobla, ale jest jakaś dziwna.
Jestem fastyngą na uczapuję. Bywam w mieszkaniu, ja w urzędzie. Siadam do egzaminu i staję do rozprawy. Starannie sklejam bezbite garnuszki. Tylko mnie zażre.
Gada ta jakoś od rzeczy.
Niby dlaczego od rzeczy? Wygląda mi to na prawdziwą sztukę.
Zróbcie miejsce, natychmiast. Jego wysokość nadchodzi.
Ja nie, ja. Przecież ja nie jestem ubrany. Nie mam twoich królewskich szat.
O nasz panie i władco, o nic się nie martw, ja to wszystko domaluję. To jak, co malujemy? Portret czy martwą naturę? Już wiem, nasz wodzu, namaluję twój triumfalny powrót z bitwy. Z bitwy pod Grunwaldem.
Matko, pod jakim Grunwaldem? Chyba coś ci się w głowie pomieszało. Zaś to Wiedeń był, nie Grunwald. Mam nadzieję, że malujesz lepiej niż nasz historyk. No ale ja nie mam godnych szat.
Nic nie szkodzi, mości królu, domalujemy co trzeba. Płaszcz piękny, długi, purpurowy, albo lepiej, biały z krzyżem na plecach. Czyż to nie wspaniały pomysł?
Trzymajcie mnie, bo nie zdzierżę. Jaki krzyż? Pióra, pióra, namaluj mi pióra.
Przewspaniały pomysł. Namalujemy piękne Ropuch na głowie.
Nie na głowie, a na plecach.
To co, takie anielskie skrzydła?
Nie anielskie, a husarskie. A ty nic nie wiesz.
A ty? Kim jesteś, piękny nieznajomy? Czym się zajmujesz? Czyś też jest rycerzem?
Jak to wytłumaczyć? Ja zajmuję się ciałami, ciałami niebieskimi, a właściwie to próbuję wyjaśnić, dlaczego mamy teraz dzień, a wkrótce nadejdzie noc?
Jak to?
Zaraz to zobaczycie. Ty będziesz słońcem, ty księżycem, a ty, wasza wysokość, ziemią. Słońce i księżyc niech krążą wokół Ziemi. Za mało tu miejsca. Wy lepiej stójcie, a ziemia niech się obraca. Ludzie, dokonałem wiekopomnego odkrycia. Jeszcze o mnie usłyszycie.
Posłuchaj, a się dowiesz. Ale marny mój los. Teraz to hit w kobiecej modzie. Moje kawałki się nie sprzedadzą, nawet nie mam co sponsora szukać.
Staszek August nie tronu się doczekał, to był dzień życia lata ciało jak dyplomata. Katarzyno. Staszek August Poniatowski, nie był włoski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski, nie był włoski, bo miał troski. Siebie, kiedy już się trochę cieszy przy Polaków i najlepszych dobre na uwadze i do A to potem tylko Czteroletni, jego przodkowie konstytucji majowej uchwalono, tym, że nasi braci królowie Karłowice nie cofnęło
Czteroletni, jego przodkowie konstytucji 3 maja tym, że nasi braci Karłowice nie cofnęło Poniatowice.
Teraz
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski.
I razem
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski.
Jeśli chodzi o stolicę, A w łazienkach to nowe tylko piękne pałacowe.
Odbudował jej mennicę. I co czwartek na posiłek proszał i teraz posiłek.
On sprawił, że otworek polski dyrektorek
Stanął teatr handlowy, przyszło także mu do głowy, by pajaców skorzystać.
Belwederze do nich nakład. Rezydencja, słynna szkoła, miała w niej inicjatora.
Pierwszy numer monitora dzięki niemu wyszedł z druku
I narobił sporo huku. Tak, tak.
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski. Nie, Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski.
Nie, nie.
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski.
Poniatowski
Był 29, bo go ustanowił też, a także ci, którzy pamiętał także po raz pierwszy zamówił się naprzeciw. Teraz skupcie się słuchacze, bo ważniejsze pamiętacie. 1, 7, 7 dwójka,
1, 7,
7 dwójka i raz 7, 9 trójka
i raz 7, 9 trójka.
To już który pierwszy czas, który dzieli 19. 1, 7, 9 piątka,
1, 7, 9 piątka,
po raz trzeci ziemię pona. 1, 7, 9 pała,
1, 7, 9
pała. Konstytucja 3 maja.
I razem!
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski.
Nie, nie.
Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski. Nie, nie. Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski. Staszek August Poniatowski nie był polski, bo miał troski. Wygrywa z widzicie? Pogadaj z nim!
Mili Państwo, czas już na nas. Toć to dziś Jemela.
Baczność! Do hymnu szkoły podstawowej.
Sztandar szkoły uprowadzić. Z Polską.
Prosimy o wyjście z biura. Dziękujemy.